Chciałam bardzo podziękować za zorganizowanie moim kolegom z Centrum Łowicka, za zorganizowanie tego festiwalu, włączenie się w ten festiwal mokotowski, za inicjatywę urzędowi, bo to jest państwa inicjatywa. Jesteśmy po 2 dniach prezentacji, przesłuchań prezentacji recytatorskich. Wczoraj były dzieci fantastyczne, naprawdę fantastyczne, ponieważ jakby ideą tego konkursu, tych zawsze spotkań recytatorskich od wielu, wielu lat na Łowickiej były dyskusje z młodzieżą, z dziećmi. Dzieci były wczoraj tak pięknie dojrzałe, zadawały takie ciekawe pytania, tak słuchały ciekawych wypowiedzi kolegów, podtrzymywały ten ton takiej właściwie intelektualno-humanistycznej przygody.
Ważne jeszcze, żeby można było dostrzec ich umiejętności, a żeby je dostrzec, bardzo byśmy prosili organizatorów o powrót do wymagań konkursu recytatorskiego sprzed pandemii, bo pandemia sprawiła, że dopuściliśmy do prezentacji jednego utworu. Natomiast 3 minuty obecności na scenie nie dają podstawy do takiej sprawiedliwej i dogłębnej oceny walorów recytatora. I to jest ogromnie ważny postulat, żeby wrócić do tych dwóch utworów.
Tak. Jest to niezwykłe miejsce, w którym możemy wysłuchać tak cudownej twórczości młodych ludzi, młodych dzieciaków, które zaczynają wchodzić dopiero w etap słowa. Czym to słowo jest, jak go interpretować, co tak naprawdę jest zaklęte w tym słowie i czy jesteśmy w stanie dobrze zrozumieć to właśnie słowo. Więc ten konkurs jest niewątpliwie najważniejszym wydarzeniem dla nich, a my możemy ich słuchać po prostu i to jest niesamowite, że możemy to robić.
I to, co jest, i to, co też jest bardzo ważne, że w rozmowach po prezentacjach mamy szansę przekazać dzieciom te wszystkie uwagi, które dotyczą degradacji języka polskiego, żeby zwrócić uwagę na te zjawiska, które powodują, że ten język nam po prostu i chamieje, i jest coraz bardziej niechlujny. W związku z tym te dzieci się z nami po prostu zgadzały w tej mierze i to było znakomite.
Tak, podjęta przez nich dyskusja, to było niesamowite, szczególnie w pierwszy dzień.
Naprawdę bardzo dojrzała, wzruszająca, poruszająca.
Niesamowite, tak, tak. Wzruszające wnioski, które one same potrafiły nam nawet powiedzieć, co dla nich jest, czym dla nich jest konkurs, tak?
Jesteśmy szczęśliwi, ale ja już teraz jestem trochę smutny, bo czuję się tak, jakby skończyło się jakieś wspaniałe święto. Faktycznie przez 2 dni świętowaliśmy słowo, świętowaliśmy obecność na scenie.
Więc dziękuję organizatorom za zaproszenie, za tak cudowne dobranie naszego zespołu jury.
Tak, że mogliśmy.
Świetna dla mnie była zawsze dyskusja po konkursie, jak musieliśmy zdecydować, komu wręczymy nagrody, wyróżnienia. Jest to coś niesamowitego.
I w trakcie też, że mogliśmy.
Także tak, to wszystko, co się działo w trakcie. Jeżeli będą nas oglądali przyszli uczestnicy albo w ogóle osoby zainteresowane wystąpieniem w takim konkursie, to bardzo prosimy, zapraszamy, chcemy, żeby było was jak najwięcej.
Przychodźcie, przychodźcie, mówcie, rozmawiajmy.
Zapraszamy.
Kochamy Was!
Chcemy was słuchać.